Sobie wyobrażam właśnie, jak wracam do domu i kurde, jak ja widzę, jak ich ściskam, jak lecą. One nawet, wiesz, codziennie jak ja wracam do domu, to jest już wiedzą, że ja wracam, to jest taki krzyk mama, mama, wiesz, pod tymi drzwiami i no a teraz po takim tym.
A.
Chyba że zamkną drzwi, nie będą chciał mi otworzyć.
Tak, mogą być obrażone, że na tak długo.
<laughs> No.
Też tak może być.
Co się dzieje, Malwina?
A nic, wielki bracie, tak sobie po prostu trochę tęsknię za domem, za dzieciakami. Po tym zadaniu chyba, jak mieliśmy napisać list, dać jakiś przekaz dla bliskich, dla innych ludzi, to mi się tak zebrało na smęty trochę. Tak, to pierwszy raz, jak nie widzimy się tak długo, nie rozmawiamy w ogóle. No jest ciężko.
No, to już popatrz na kalendarz, już niedługo już Zuzia i Kubuś będą mówić, trzymaliśmy kciuki. No.
Bardzo je kocham i dam im dużo miłości, jak wrócę. Bardzo dużo, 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 dużo.
No jeszcze parę dni, zobacz. Już. Po sprawie.